Kobiety, które są w silnej męskiej energii, nie do końca łapią, o co chodzi z żeńską energią. I ja to bardzo dobrze rozumiem, bo ja przez większość swojego życia również funkcjonowałam w silnej męskiej energii i tak samo jak części z Was, wydawało mi się, że, że żeńska energia oznacza słabość. Że właśnie żeńska energia to jest usługiwanie facetowi. Mniej więcej tak jak część z kobiet pisze i do mnie w wiadomości prywatnej, że odbiór moich filmów mają właśnie w taki sposób, że ja namawiam kobiety do tego, żeby były uległe, żeby nie miały swojego zdania, żeby były zależne od faceta. I właśnie tak nie jest. Właśnie żeńska energia tym nie jest. Właśnie taki opis najczęściej podają kobiety, które boją się żeńskiej energii, bo na przykład obserwują kobiety w swojej rodzinie czy w swoim otoczeniu, no właśnie takie, które funkcjonują albo w silnej męskiej energii, więc żeńską oznacza, odbierają jako słabość, albo mają wzorce kobiet, które są właśnie służącymi, czyli przegięły w tą drugą stronę. Zamiast zbalansować w sobie żeńską energię, funkcjonują w energii, uważaj, małej dziewczynki. Witajcie kochani, którzy w nocy zdecydowaliście się odwiedzić mnie, spotkać się ze mną. Od razu powiem, że uruchomiłam ofertę nocną. Jeżeli masz ochotę zakupić moje produkty w niesamowitej cenie, to oferta jest ważna tylko i wyłącznie w czasie trwania tego live'a. Możesz wejść na Allegro w przedmioty użytkownika Edukowo i znajdź ofertę o nazwie Oferta nocna. Myślę, że całkiem niezły deal, także zapraszam Cię do zakupu. Czeka Cię również niesamowita niespodzianka, którą doślę Ci razem z e-bookami. Dobra, a teraz do rzeczy, słuchajcie. Um, jedna z pań pisze w komentarzu. Tylko że na przykład facet deklaruje, że podoba mu się zaradność życiowa. Preferuje dyskusję, komunikację i partnerstwo, a jednocześnie te cechy zdają się być męską energią i go ode mnie oddalają. I słuchajcie, rzeczywiście tak jest, że większość mężczyzn w dzisiejszym współczesnym świecie mówi na głos o tym, że oni chcą związku partnerskiego. Zresztą większość z kobiet tak samo wypowiada się, że No właśnie nie znając tej koncepcji męskiej i żeńskiej energii, nie wiedząc, czym jest taka zdrowa żeńska energia, ta piękna żeńska energia, która właśnie ma moc, ma znacznie większą moc niż męska energia, ale przejawia ją w zupełnie innych jakościach. No to właśnie mm, to tak wychodzi, nie? Że i kobiety zaczynają mówić o tym, że ja chcę być partnerką, ja chcę równości w związku, ja też chcę zarabiać pieniądze. Podział obowiązków, nie? Wspólnie zajmujemy się domem, wspólnie zarabiamy pieniądze, wspólnie opiekujemy się dzieckiem. Tylko tutaj jest pewna pułapka, no bo ta cała koncepcja partner, partnerstwa w związku, ona ma logiczny sens, tylko że w praktyce, w rzeczywistości mm, nie do końca przynosi owoce, które zostały obiecane w tej teorii. I teraz skąd to się bierze? Moje zdanie jest takie. Zamierzchłe czasy, czasy naszych babci, moich, ba- moi, moich <laughs> babci, twoich być może już prababci, to były czasy, kiedy mężczyzna nie, musze, nie musiał się wykazać, bo to był czas wojny. I tak naprawdę jedyne, co kobieta oczekiwała od faceta, to albo żeby poszedł na wojnę, zginął, został bohaterem rodziny, albo żeby został w domu i też był bohaterem z faktu, że jest. Być może słyszałeś, słyszałaś takie powiedzenie, nieważne jaki ten facet jest, ważne, żeby w domu były spodnie. No i właśnie my kobiety, które byłyśmy wychowywane, ja, moje koleżanki w moim wieku, byłyśmy wychowywane w takich teoriach, że musisz być zaradna, musisz być silna, musisz być niezależna od faceta, bo on odejdzie, bo on zdradzi, bo nawet jak odejdzie, to ty musisz sobie poradzić, nie? Nie możesz zostać bez pieniędzy, nie możesz zostać bez domu, musisz zadbać o swój byt, zadbać, nie ufać facetowi, bo on cię zawsze oszuka, on cię zawsze oszuka. Ja na przykład wychowywałam się w takich teoriach i w wyniku tego zawsze funkcjonowałam w silnej męskiej energii. Zawsze byłam zaradna, zawsze byłam niezależna. Ja do dzisiaj pamiętam słowa i bardzo często ten program mi się w głowie odtwarza. Nie ufaj facetowi, nie ufaj mężczyźnie, on cię i tak zdradzi, a ty musisz sobie poradzić. I znalazłam drogę ku temu, żeby sobie radzić, że rzeczywiście niezależnie od tego, co mój mąż teraz czy kiedyś będzie robił, ja mam w sobie tak silny rdzeń, tak, taką siłę w sobie, ale w żeńskiej energii, w żeńskich jakościach, że ja wiem, że i tak sobie poradzę w życiu. I słuchajcie, dziewczyny, życzę Wam dokładnie tego samego. Po to nagrywam całe te, wszystkie te moje filmy, żebyście korzystały z tego, żebyście poznały, czym jest żeńska energia, bo to nie jest poddaństwo, to nie jest stawianie siebie na równi z mężczyznami.
I jeżeli ktoś z Was teraz myśli o tym, no dobra, ale feminizm, tak? Feminizm zrobił dobrą robotę, no feministki przecież walczą o równość, o prawa kobiet i tak dalej. Tylko wiecie co? Feministki nie do końca walczą o taką równość, o jaką nam się społecznie wydaje. Nikt się nad tym nie zastanawia. Jesteś pewny, pewna, że feministka to kobieta, która walczy o to, żeby mieć takie samo, wziąć do ręki kilof i iść e, górnikami pod ziemię kopać? Mm-mm. <laughs> Ona nie o to walczy. Ona, ona walczy o dostęp do równości, jeżeli chodzi o prawa, o zasoby, o możliwości, o edukację. Ona o to walczy, żeby kobieta nie była traktowana no właśnie jak pusta idiotka, jak głupiutka idiotka, różowa jakaś kretynka, tylko właśnie o to, żeby kobieta mogła wyrażać siebie, miała szersze granice i akceptację społeczną do wyrażania siebie. I teraz ja nie jestem ani przeciwko, ani za feminizm, feminizmowi. Ja mam zupełnie swój świat, swoją koncepcję patrzenia na życie. E, tylko chciałam o tym wspomnieć, bo to, że feministki w społeczeństwie zostają przedstawione jako takie antymężczyzna, jako taki ruch antymęski, to to jest trochę prawda, bo one rzeczywiście kompletnie bez szacunku wypowiadają się o mężczyzn, twierdząc, że mężczyzna nie jest im do niczego potrzebny, a tak nie jest. Bo jeżeli kobieta mówi, że ona nie potrzebuje mężczyzny, że mężczyzna takie pff, nie wiadomo po co, to moim zdaniem jest to efekt no właśnie niezdrowej żeńskiej energii. Um, żeńskiej energii, która być może została kiedyś poraniona przez tego mężczyznę albo wychowywała się właśnie w takich przekonaniach, w jakich ja dorastałam i w efekcie patrzę na mężczyznę jak na twór kompletnie nie wiadomo po co, bo przecież ja jako kobieta jestem w stanie wszystko sobie zapewnić. I rzeczywiście tak jest, ty jako kobieta jesteś w stanie sobie zapewnić wszystko bez mężczyzny. Poczucie miłości, bycia kochaną i ważną też jesteś w stanie zapewnić sobie sama. W takim razie po co nam faceci? <laughs> O tym być może w innym nagraniu, bo to jest przeogromny, szeroki temat. Dzisiaj chciałam jeszcze skomentować właśnie podejście kobiet w męskiej energii do odbioru tego, czym jest żeńska energia. Więc żeby już nie, zbaca- nie zbaczać z kursu, jeżeli jesteś mężczyzną i słuchasz nagrania, to sorry, <laughs> być może już nie ogarniasz, o czym, o czym zaczęłam mówić, o czym chcę mówić. Dobra, ale mam nadzieję, że wy kobiety ogarniacie. A zatem tak, sytuacja jest taka. Nawet jeżeli twój partner mówi ci, że on chce różno, równości, że on chce, żebyś zarabiała połowę kasy, żebyś się dokładała finansowo do domu, um, no żebyś też była odpowiedzialna tak samo jak on i żebyś e, robiła tyle rzeczy, co on i tak dalej, to on po prostu nie zna innej drogi. On po prostu nie wie, że można inaczej. Tak jak ty być może nie wiesz, że można inaczej.
I to jest trochę tak jak z dzieckiem, jak trzeba dziecku podać lekarstwo. Ty jako osoba dorosła wiesz, co jest dla dziecka dobre, że musi wziąć lekarstwo, a dziecko będzie się buntowało, powiedziało, że ono przecież tego nie potrzebuje. I właśnie mężczyzna, która, który nie wie, kim jest fajna żeńskość, zdrowa, jakościowa żeńskość, taka silna żeńskość, będzie właśnie mówił o tym, że on chce partnerstwa, że on chce równo, on chce uprawnienia, on chce, żebyś robiła w połowie to samo, co on. Um, I rzeczywiście z jednej strony on tego chce, bo nie wie, że można inaczej, a z drugiej strony, tak jak to dziecko nie wie, że jeżeli nie weźmie lekarstwa, nie zrobi inaczej niż komfort mu podpowiada, to zrobi sobie po prostu ała, bubu. No i właśnie mężczyźni wpadają w tą pułapkę, nie? Że związują się z kobietą, która albo chce, albo dostosowuje się do nich i w efekcie przejmuje część męskich jakości i ponoszą konsekwencję taką, że nie są szczęśliwi, nie są podziwiani, nie mają wolności, nie są podziwiani, nie mają szacunku od kobiety, no bo jeżeli kobieta robi to samo co on i dziesięć razy więcej, no to trudno, żeby mieli szacunek od takiej kobiety. Więc e, tak to wygląda. Oni chcą, oni mówią, że chcą, tylko ty jako mądra kobieta po prostu wiedz, że to nie jest dobra droga ani dla nich, ani dla ciebie. Kolejna sprawa. Co jeśli facet zachowuje się jak dziecko, które oczekuje od kobiety, że kobieta będzie robiła? No to właśnie to, to jest to, o czym mówię, nie? Że on oczekuje, bo on nie zna innej drogi. On oczekuje, bo został nauczony tego, że należy oczekiwać, bo współcześnie kobieta jest facetką. <laughs> Słowo facetka moim zdaniem bardzo dobrze określa no właśnie tą kobietę w męskiej energii. Wygląda jak kobieta, zachowuje się jak facet. Wygląda jak kobieta, może być nawet pociągająca, piękna, e, zgrabna i tak dalej. Um, ale dlaczego przez ostatnie lata nikt jej nie zaprosił na randkę? Żaden mężczyzna nie miał odwagi podejść do niej i zaprosić jej na kawę, albo wystartować do niej i próbować ją w jakiś sposób zainteresować swoją osobą. Na pewno znacie w swoim otoczeniu takie kobiety, takie szczególnie bizneswoman, które są piękne, są zadbane, są po prostu tak śliczne, że nawet kobiety odwracają oczy i na nie patrzą. Nie jedna z nas chciałaby wyglądać na tak piękną, tak zadbaną i tak dalej. A jednak wiecie, bije od nich jakiś taki blask, jakaś taka energia od nich bije, no że mm, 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 no, że nie da się podejść. To jest tak jakby obrazek, który jest tak piękny, tak idealny, że ty czujesz, że tam coś nie gra, że tam jest coś nie halo i nie, nie podejdziesz, nie zaprzyjaźnisz się, nie będziesz chciała spędzić wieczoru z taką panią.
Mimo że jest piękna, nie? Ale coś tam nie gra i takie kobiety bardzo często, nawet, nawet jak bywają prezeskami, menadżerkami, jakimiś bossami, to mężczyźni po prostu do nich nie podejdą, w ogóle nie pomyślą o nich jak o kobiecie, którą można zaprosić na jakieś spotkanie, pomimo tego, że spełnia wszelkie standardy takiego społecznego, obecnego, współczesnego kanonu piękna. Dobra, i teraz um, facetom się nie chce. Tak, faceci to lenie. Sorry, mężczyźni, jeżeli oglądacie to nagranie live, czy ogląda, oglądacie później to nagranie zapisane, to wy wiecie, ja wiem i coraz więcej kobiet też już wie, że wy naturalnie jesteście leniami. I to jest bardzo mądre. To, że wy potraficie odpoczywać, że dajecie sobie prawo do bycia leniem, jak tylko okoliczności na to pozwalają, to jest niesamowicie duży zasób, którego brakuje kobietom w żeńskiej energii. I teraz dlaczego kobiety tak silnie emocjonalnie, tak negatywnie i agresywnie mówią o tym, że facet jak nie musi, to nie robi, że facet robi za mało, że facet ciągle leży i odpoczywa, jak, jak jest cała lista zadań do zrobienia. No właśnie są takie agresywne dlatego, że one same na siebie nałożyły obowiązek robienia rzeczy, być może zbędnych, ale takie, które ona sobie wykombinowała, że musi zrobić, że musi zrobić, żeby być produktywną, żeby być wartościową. Słuchajcie, to jest niesamowicie destrukcyjny program w kobiecej głowie, że muszę zasłużyć na to, żeby odpocząć. Ja muszę najpierw zasłużyć, napracować się na to, żeby coś w życiu dostać. Ja na przykład miałam bardzo dużą zgryzotę z tym, kiedy mój mąż zaczął zarabiać więcej niż ja. I ja miałam taki bunt w sobie, po prostu jak tylko zobaczyłam, że on zarabia więcej ode mnie, to od razu poczułam się zagrożona i wiecie, i odpalił mi się po prostu stary program, że ty masz być niezależna, ty masz, ty masz zarabiać więcej niż facet, to ty masz decydować. No, odpalił mi się ten program i myślę, że nie jedna z was ma podobnie, że czujecie się zagrożone, kiedy mężczyzna być może zaczyna wchodzić w tą męską przestrzeń w związku, której wy tak bardzo nie chcecie opuścić właśnie ze względu na poczucie kontroli. Bo nie oszukujmy się, jeżeli ty jako kobieta jesteś samcem alfa i nosisz spodnie w związku, to to ma swoje ogromne plusy. Plusy dla ciebie jako dla kobiety. No właśnie takie, że masz poczucie kontroli, że czujesz się ważna, że czujesz, że zapracowałaś już, że zasługujesz na to, co masz.
Więc wypełniasz ten program w twojej, w twojej głowie, tylko teraz zastanów się, czy to jest na pewno program, który buduje cię, ubogaca cię, czy raczej to jest program, który niszczy cię od środka i wyżera. Bo ja jak zauważyłam, że odpalił mi się taki trybik, muszę zasłużyć, muszę zapracować, o nie, on zarabia więcej niż ja, to znaczy, że ja jestem niegodna, niewarta, ja muszę się wziąć do roboty. No, ja bardzo długo pracowałam nad tym, żeby pozwolić sobie i jemu, żeby to on zarabiał więcej i że to wcale nie oznacza, że ja muszę wejść teraz w rolę służącej, że jestem na jego utrzymaniu. Słuchajcie, mi się wydawało, że jak on zarabiał dwa tysiące więcej niż ja, to ja już miałam program mniej zarabiasz, jesteś na jego utrzymaniu. Nieważne, że ja też zarabiam dobrze. Ważne, że odpalił mi się program, że nieważne ile ja zarabiam, to jest mniej niż zarabia mój mąż, więc zaczynam być od niego zależna i tak nie może być. Że wiecie, każda z nas ma jakieś swoje zamierzchłe programy, z którymi musi się po prostu w życiu zmierzyć, żeby wejść na taki level up, na taki poziom wyżej, gdzie znajdziecie ten komfort, odpoczynek, relaks, radość z tego, że wasz mężczyzna zarabia więcej. I że to wcale nie znaczy, że wy teraz jesteście gorsze, słabsze i tak dalej. Natomiast tak, tak mężczyzna jest leniem. Jeżeli mężczyzna chociażby przez chwilę poczuje, że może się przy tobie zrelaksować, jeżeli chociaż, czekajcie chwilkę, jeżeli mężczyzna chociaż przez chwilę poczuje, że bierzesz na siebie część jego obowiązków, część jego zadań, no to on z tego skorzysta. On skorzysta, on weźmie. Jeżeli ci się wydaje, że mm, ty mu coś zaoferujesz, o coś zadbasz, coś mu dasz, a on w odpowiedzi na to, <laughs> na tobie tyle samo lub więcej, to się mylisz. Mhm. On nie da ci więcej. On nie da ci tego samego. On weźmie to, co ty dajesz, serio, tak jak mówiłam w jednym z nagrań. On nie będzie wiedział, dlaczego ty mu tyle dajesz, ale sobie pomyśli, kurczę, jak ona mi tyle daje, to znaczy, że ja jestem taki zajebisty. A skoro jestem taki zajebisty, to biorę. Ach, no właśnie. Zrobię małą dygresję. Na Allegro Edukowo wystawiłam super ofertę promocyjną. Możesz wejść w przedmioty użytkownika Allegro i pooglądać sobie ofertę o nazwie Oferta Nocna. Tylko w czasie trwania tego live'a. Także jeszcze mam trochę do, do opowiedzenia, jeszcze możesz wejść na spokojnie, e, zobaczyć, czego dotyczy oferta i zastanowić się, czy potrzebujesz takich materiałów. Ja serdecznie polecam, e, bo robiłam te materiały w stu procentach o moje doświadczenie życiowe, o moją drogę, którą przeszłam i którą dalej idę, bo ja też jestem cząstką w progresie, w rozwoju, też się rozwijam, pracuję nad sobą i tak dalej. Też jak widzisz, popełniam błędy, Ale najważniejsze, żeby zobaczyć błędy, które popełniasz i po prostu poszukać na nie rozwiązania, nie? Nie wkopywać się w myśli typu popełniłam błąd, jestem beznadziejna i to już koniec, tylko po prostu popełniłam błąd, okej, co mogę teraz z tym zrobić? I to jest męska energia. To, co ja robię, to tak, to jest męska energia, ale zachęcam Cię do tego, żebyś również korzystała z zasobów męskiej energii, ale nie cały czas. Dobra, no to naszą myślą przewodnią dzisiaj w nocy jest: facet jest leniem. <laughs> Jeżeli jesteś facetem i oglądasz, <laughs> nie obrażaj się o to, już tłumaczę, o co chodzi mi z tym leniem. Więc jak facet poczuje przestrzeń na skorzystanie z komfortu, twoją zgodę na to, żeby on skorzystał z komfortu, to on z tego komfortu skorzysta. Dlaczego ja mówię tyle, żeby w sposób dostępny dla mężczyzny, na jego, je, jego językiem, na jego sposób rozumowania formułować prośby do niego? No właśnie dlatego, że on, jemu się nie chce i on nie zrobi sam z siebie. Mężczyzna, jak nie zostanie odpowiednio bodźcowany, to nie zrobi nic. Mężczyzna bierze się do roboty, jak wie, że czeka na niego nagroda. Tą nagrodą może być kasa, tą nagrodą może być święty spokój, a święty spokój to jest dla niego bardzo ważna wartość, więc on zrobi dla ciebie to, co ty chcesz, głównie po to, żeby osiągnąć święty spokój, kiedy ty już będziesz zadowolona, uśmiechnięta, radosna i się po prostu od niego odczepisz. Tak to brutalnie <laughs> męskim językiem wygląda. Więc jeżeli mężczyzna nie musi, czuje, że nie musi, to ty możesz milion razy prosić, ale jeżeli on poczuł przestrzeń, że on naprawdę nie musi tego zrobić, bo nie ma ku temu jakiejś fajnej nagrody, głównie dla niego, to on tego nie zrobi. Dlatego możesz miesiącami i latami prosić, żeby przykręcił, nie wiem, um, nie wiem, zawias w zepsutej szafce w kuchni. On miesiącami tego nie zrobi. A ty prosisz, prosisz, prosisz. Gdzieś słuchałaś, że w, że w żeńskiej energii nie możesz tego zrobić sama, tylko właśnie to jest jeden element, który możesz oddać facetowi. I prosisz, prosisz i czekasz, aż on się za to weźmie, a on się za to nie bierze. I co teraz? On się nie bierze, bo on nie widzi, nie widzi połączenia tej czynności z efektem, jaki on osiągnie. Dlatego tak ważne jest, żebyś podkreślała przestrzeń praktyczną, praktyczną konsekwencję tego, że on coś zrobi. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną na live'ie. To są moje początki live'ów. Wychodzi jak wychodzi, ale cieszę się, że wchodzicie, że oglądacie. Super, super, że ze mną jesteście.
No właśnie. I teraz zobacz, że jeżeli sformułujesz komunikat do swojego partnera w sposób dostępny dla niego i podkreślając, co w wyniku jego działania osiągniesz bądź osiągnięcie, co on jako mężczyzna dostanie w zamian, to on to zrobi. Możesz to przetestować na swoim mężczyźnie. Jeżeli twój partner jest mężczyzną w takiej męskiej energii, która dopomina się u ciebie chociażby o seks, to wiesz dobrze, że jeżeli mu podszepniesz do ucha, że dzisiaj wieczorem zrobisz mu to, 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 tamto i go rozpalisz ty, tą propozycją, to on dla ciebie zrobi wszystko. Jeżeli masz obok siebie takiego mężczyznę, to wiesz o tym, że jeżeli zaproponujesz mu taki deal, w którym on otrzyma coś, co lubi, co jest dla niego wartościowe, praktyczne, to on da dla ciebie zrobi, co zechcesz. I tutaj nie musisz mu proponować, e, wiesz, sfery seksualnej, bo możesz zaproponować mu e, coś w stylu, że dzięki temu, że on to zrobi, coś będzie funkcjonowało, dzięki czemu ty dla niego będziesz mogła coś zrobić, albo że będzie ci się lepiej funkcjonowało, więc on dostanie X, Y, Z. Więc jak mężczyzna widzi sens, widzi nagrodę, to on to zrobi. Ale jak nie pokażesz mu nagrody, nie naświetlisz mu w jakiś sposób praktyczny, w praktyczny sposób, jak jego czynność wpłynie na was, na ciebie, na niego, to on tego nie zrobi. Jak nie musi, to nie robi. No i właśnie często jest też tak, że kobieta w swojej męskiej energii, kiedy chce upolować mężczyznę, <laughs> bo kobieta w, w męskiej energii jest drapieżnikiem, o, jest polującym, najczęściej skutecznym. Jeżeli upoluje sobie faceta, którego na początku ocenia, wow, jaki on jest męski, jaki on jest, a będzie mój. I to jest już początek końca. Jeżeli kobieta patrzy na mężczyznę i, i mówi, będzie mój, zdobędę go, to to jest początek końca, bo w tym momencie, jeżeli ona upoluje nawet super męskiego mężczyznę, takiego, wiecie, osadzonego w swojej męskiej energii i tak dalej, to my kobiety jesteśmy tak skuteczne, tak uparte, tak ekspansywne, że my nawet takiego króla, który w swoim rdzeniu jest już na etapie króla, my zmienimy go w kociaka.
My go zmienimy. My go rozleniwimy. I teraz taka kobieta w żeńskiej energii upoluje takiego męskiego faceta i ona go tak podepcze, ona go tak zgniecie, tak przygniecie swoją energią. Oczywiście nie na początku, nie na początku, nie. Na początku ona będzie świetnie odgrywać taką, wiecie, no właśnie żeńską, miękką, uśmiechniętą, radosną, wdzięczną, zachwycającą się nim. Tylko szkoda, że w bardzo wielu przypadkach to jest na początku tylko strategia, która po jakimś czasie, gdy kobieta już poczuje, dobra, ja się już napracowałam, hello, ja już od x miesięcy daję, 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 teraz chcę zwrotu, odwrotnej sytuacji, ja już podawałam, ja już ci nadawałam, teraz zacznij dawać mi. No i wchodzi w energię oczekiwania. A to jest drugi element, który obok działania, kobiecego działania, działania kobiety, wypycha go z jego męskiej energii. Odbiera mu szansę na bycie dalej tym drapieżcą, którego ona chciała upolować. Drapieżnik kobieta poluje drapieżnika mężczyznę i z tego drapieżnika męskiego <laughs> robi sobie kociaka kanapowego, puchatego, do głaskania. No tak to niestety wygląda. Więc mężczyzna jak tylko poczuje, że jesteś silna, zaradna, że chcesz rządzić, chcesz przewodzić, on się w tym zrelaksuje. On bardzo szybko wskoczy w energię żeńską, za chwilę wskoczy w sposób przegięty właśnie w energię lenia, on będzie przychodził z pracy, klikał sobie w komputerze, pstrykał pilotem do telewizora, on będzie leżał, on ci powie, że on musi dwie godziny poleżeć po pracy, zanim zajmie się dziećmi, czy coś zrobi dla ciebie i dla domu. I teraz jeżeli ty jako kobieta wiesz, że ty sobie upolowałaś lwa z pazurami, a z tego lwa coś się dziwnego, jak pokracznego stworzyło, no to to jest zasługa tego, że jesteś niesamowicie skuteczna. Niesamowicie skuteczna. Możesz sobie dać medal, możesz sobie pogratulować. Wykastrowałaś go.